Chyba noga.
Najwięcej jest dzieci i to takich dzieci właśnie, jak my to określamy, infans 1. Czyli to są właśnie takie dzieci od niemowląt, tak mniej więcej do 6 roku życia. Potem jest druga grupa dzieci do tak mniej więcej 14 roku życia. Są też osobnicy, tak zwani młodociani.
Blondynka. A to małe dzieci. Wszystkie takie jakieś blondaski. Też byłem takim blondaskiem. Tylko ja dożyłem. Tu jest warkocz. Tu jest jakaś kość kolejna długa.
No jest to takie, że te włosy się tak dobrze zachowały, że te warkocze są takie splecione, widać jakie te korony, tak jak się odkrywa czaszkę, to widać właśnie na sklepieniu ten taki zapleciony warkocz, a u tych młodszych dziewczynek to jeszcze taki właśnie ten warkoczyk z tyłu, taki odciągnięty. Te koraliki ułożone, bo to widać tak jak jest głowa i tak widać przy szyi takie właśnie koraliki ułożone tak w takim malutkim rzędzie takie. Przy dwóch takich małych czaszeczkach zachowały się takie fragmenty chyba czepeczków. Odkryliśmy też ślady swetra, kawałków swetra, może to była chusta, bo takie regularne oczka, tak jak się na drutach robi, to tak właśnie tak się rozciągały. Buty nawet dzieci, takie malutkie właśnie choleweczki.
Nie, to jest obcas, to jest tył buta, to jest przód, to jeszcze jakaś inna noga.
I taki też para dobrze, bo to były dwie kończyny dobrze zachowane właśnie z takimi trzewikami, takie obcasiki.
Tutaj to nie. To jest, Nie, tutaj w ścianie, to jest but, to nogę musieliśmy już wyjąć wcześniej.
Tutaj na przykład przy czaszce znaleźliśmy spinkę do włosów. Widać, że to była blondynka. Zresztą kiedy znajdujemy te wszystkie warkocze uplecione pięknie, te warkocze też są wszystkie blond. Dlaczego? To są dzieci. <laughs> Dzieci z reguły mają właśnie blond włoski. Tak jak no, większość z nas prawdopodobnie w dzieciństwie, teraz będąc brunetami, kiedyś miał blond włosy. Tutaj przy jednej czaszce na przykład znaleźliśmy taki grzybyczek wpięty we włosy. Już podczas pierwszego dnia wykopalisk znaleźliśmy krzyż. Te kobiety i dzieci były zamknięte w kościele, czyli najprawdopodobniej zabrały te dewocjonalia z kościoła. Tu są historie, jak szły, śpiewając jakieś religijne pieśni, także bardzo możliwe, że znaczy na pewno wiedziały, że idą na śmierć.